I kolejna Honda Shadow V T sześćset. Zachowana, jak widać, w oryginale w porównaniu do poprzedniej Shadowki. Yy, Shadowka zastana i trochę zapomniana. Yy, można powiedzieć spadek po tacie. Motocykl przekazany yy, synowi i tak sobie stoi, ponieważ już yy, jego tata miał problemy z motocyklem, to znaczy yy, podczas jazdy przy dodawaniu gazu motocykl musiał się zastanowić, czy pojedzie, czy przyspieszy, czy nie. Yy, I to miał praktycznie od początku, od momentu zakupu. Yy, syn też gdzieś jeździł z tym, czyli obecny właściciel, yy, z tymi problemami do serwisów. Serwisy i warsztaty wymieniały wszystko, oprócz tego raczej co potrzeba. Ktoś nawet walczył z gaźnikami, ale też się podał, poddał i motocykl nadal cierpi na tą e, przypadłość. E, właściciel już załamał ręce. Praktycznie motocykl chyba chciał sprzedać, z tego co mówił, e, ale trafiła Shadowka do mnie. Czy sobie poradzę, to zobaczymy. Po takim postoju do przejrzenia praktycznie wszystko. Na razie co starego to zostają opony i chyba napęd, bo ostatni raz był wymieniany napęd. A tak to jedziemy kompletnie ze wszystkim, czyli zawory, gaźniki, nowe świece, olej, filtry, yy, płyny, yy, nowy akumulator, no wszystko, wszystko co tylko będzie podlegało wymianie, yy, wymienić mam. E, także e, tutaj pełna determinacja właściciela, żeby motocykl ożywić, gdzieś ma jakąś iskierkę. Mam nadzieję, że, że jakoś podołam. Zobaczymy, trzymajcie kciuki. E, I tyle. Generalnie dobrze, że motocykl się jakoś trzyma kupy, nie jest wybrakowany. To, że stał długo, to widać wszędzie, ale e, pomijając ten temat, to wycieków brak, wygląda to nie najgorzej. Także do sprawdzenia wszystkie rzeczy po kolei, łącznie z łożyskami główki ramy. No mówię, taki duży, duży, duży pakiet startowy i może akurat zaradzimy. Zobaczymy, co tam w tych gaźnikach jest namieszane. Czy ktoś kombinował z jakimiś dynojetami, czy innymi rzeczami. Być może za dużo paliwa dostaje, ale strzelam, że najprawdopodobniej gaźniki są najzwyczajniej w świecie brudne, źle wyregulowane i tak dalej. Wiele osób próbuje to regulować na siłę, kiedy gaźnik jest brudny. Jak gaźnik jest brudny, to nigdy tego dobrze wyregulować się nie da. Także mocno, e, mocny taki duży przegląd, łącznie z wymianą również płynu chłodniczego. Wymieniamy wszystko, wszystko i motocykl postaramy się przywrócić do życia, tak żeby w końcu, e, żeby, o tu już też troszkę go bierze, żeby motocykl złapał taki drugi oddech e, i zawieszenie przód też, bo gdzieś tu się o, leje też, także to nie ma co, a, a motocykl stoi, a co będzie dopiero jak się pojeździ. Także co, zaka- e, rękawy zakasam i do roboty, bo to naprawdę samo się nie zrobi. Widzimy się. E, no i na jakimś tam etapie rozbiórek zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda po rozebraniu. Jak widzicie, troszkę grzebnięte. E, no wygląda tak, jak wygląda. Po prostu e, zastany, zapomniany sprzęt i, i troszkę to wszystko trzeba zruszyć, ogarnąć. E, słuchajcie, co tu dużo mówić. No jak to wszystko wygląda, to, to widać, za wiele komentarzy nie potrzeba. Jedna tutaj, jeden z króćców ssących od powietrza e, uszkodzony. Widzę, że taśma była i widać tu gdzieś na rogu jakieś e, poszarpanie. Także zobaczymy, czy nowy, czy używka, ale to na pewno będzie trzeba podmienić. Króćce jak króćce, po prostu rozpadają się w rękach przy demontażu, ale w ogóle, żeby je zdemontować, to mistrzostwo świata. Gaźniki. Pierwszy rzut oka nie wyglądają źle, ale zobaczcie. No, no już się rozruszał, bo stał, ale zobaczcie, jak wraca. Praktycznie o, już stoi, a ten drugi nie lepszy. Gaźnik. O. Także tu w środku jest grubo, z zewnątrz aż tak źle to nie wygląda. Śruby niepoobrabiane, ok. Eee, ale tutaj od filtra powietrza to zobaczcie, w jakim stanie ludzie wkręcają śruby, że już później, jeszcze jedna jest taka ambitna, że już nie można tego później odkręcić. No coś takiego ktoś potrafi zostawić i w duszy to ma. Ponoć było przy gaźnikach grzebane i tak sobie myślę, jak było przy gaźnikach grzebane, ktoś zostawia taki filtr, to to naprawdę nie ma sensu. I tak było grzebane przy gaźnikach, jak i przy całej reszcie. Także jest co do zrobienia. Słuchajcie, spuszczony płyn i od razu sobie pomyślałem, że wymienię od razu tutaj uszczelnienia na tych króćcach, na króćcu między cylindrami i do zdemontowania również te, te dwa górne króćce, bo stan tego jest jak wiele innych elementów, po prostu Po prostu jest to wszystko stare, zmurszałe i nawet jak na chwilę obecną nie cieknie, to może się zdarzyć, że po nagrzaniu, po takim dłuższym postoju, po przejeździe, po jakiejś dłuższej jeździe w gorący dzień zacznie tu kapać. A teraz jeszcze w miarę, w miarę jest dobry dostęp, kiedy nie ma gaźników. Tutaj w tym starszym modelu są takie rurki olejowe, ale jakoś to sobie tutaj ogramy. Górę też wymienimy. I tyle, bo, bo naprawdę za grosze szkoda tutaj później wracać do tematu, to wszystko jeszcze rwać. Także to wszystko do domycia, to wiadomo. Spod e, pokryw się nie leje, więc pokrywy na razie zostawiamy. I, e, i tyle. Jedynie zaglądamy do zaworów, to tutaj nowe uszczelki pod te komory inspekcyjne. Świece. W miarę widać, ktoś tutaj próbował coś ratować świecami, ale chyba się nie udało, bo, bo same świece niestety nie pomogą. Świece to tam grosze, też już bym ich nie chciał, bo jak motocykl pracował na, na tak e, brudnym, rozjechanym gaźniku, to mimo iż wyglądają z zewnątrz ładnie, to w środku mogą być słabe, także od razu nie, nawet nie ma co myśleć. Zamawiamy i tyle. Właściciel mi tutaj e, dał e, wolną rękę, co, e, co wymaga jakiejkolwiek e, wymiany, co jest podejrzane, wymieniać. I tak też zrobimy. Na razie zaworów, słuchajcie, tego wszystkiego nie sprawdzamy, żeby nie brnąć w koszty. Trzeba ten silnik spróbować, chociaż uruchomić i go osłuchać. Jak będzie właściciel zadowolony, jak on jeździ i tak dalej, to weźmiemy się za resztę rzeczy. Na chwilę obecną, cóż, walka z gaźnikami yy, i będę mniej więcej wiedział, co sobie domówić. Podemontuję to, co trzeba i na razie dość. Zestawy naprawcze do gaźników. Zobaczymy, czy tu w środku wszystko jest ok, czy nie są jakieś dysze, iglice. Co tu w ogóle jest nakombinowane, że ten motocykl tak słabo jeździł? Czy faktycznie jest tylko brudny ten gaźnik w środku, czy jest coś mocniej nakombinowane? No tak czy siak, całe gaźniki do rozebrania i do wlatują do gorącej kąpieli. Dobra, widzimy się na dalszym etapie. Dobra, słuchajcie, bierzemy się za składanie, bo e, wszystkie graty, które chciałem, już mam. E, troszkę tutaj odchamiłem, bo naprawdę było grubo. Oczywiście za detailing się nie biorę, ale e, odchamione jest. E, oj, w miarę, w miarę to można już e, składać. E, no, wszystko, wszystko doczyszczone i słuchajcie, e, co, co jest? No wiadomo, filtry oleju powietrza, powietrza oleju.
Króćce ssące do gaźników, bo tak jak mówiłem, to tamte do niczego się nie nadają. Co jeszcze mam? No musiałem zamówić oryginalną tutaj tą jedną gumę, tą rurę dolotową, ponieważ no mimo szczerych chęci gdzieś tam podzwoniłem, ale w sieci nie znalazłem takiej używki, także wlatuje nowa. No myślę, że za trzydzieści lat posługi e, troszkę takiego luksusu się Hondzie chyba należy, co wy na to? E, I zamówione przy okazji, jak już zamówiłem z oryginału nowe te śruby do e, filtra, ponieważ no mówię, są tak zjechane, że po prostu tego od, o, odkręcić się e, nie da kolejny raz. E, wszystkie o-ringi pod, e, pod pokrywy zaworów, o-ringi tutaj na ten króciec ssący też już je zdemontowałem, bo to, e, bo to zacznie ciec. Jak widziałem, w jakim to jest stanie, to jest kwestia chwili pierwszego wygrzania, drugiego i w sezonie kłopot gotowy. Także szanujmy siebie, szanujmy nasz czas, e, siebie i klienta, no bo długo się nie nacieszy, jak już się pojawią pierwsze, e, pierwsze krople. Co tam jeszcze? No świece i później jeszcze przyjdzie zawiecha e, do, do zrobienia, ale najpierw uruchommy silnik, bo tutaj jest, e, tutaj jest wielki znak zapytania, co to z tego wszystkiego będzie. Gdzieś tu jeszcze gaźniki po serwisie są, też już są po myjce, poskładane, wstępnie ustawione i zobaczymy, jak nam się to wszystko będzie e, stroiło. Także co? Zostaje mi to wszystko teraz e, poskładać i będziemy, będziemy odpalać. Tu już wszystko doczyszczone łącznie tutaj z tymi również króćcami. Te uszczelki też mam gdzieś nowe, bynajmniej miały przyjść. Czekajcie, żeby nie było, że ich, że ich nie ma. Nie, są. Na szczęście są też uszczelki pod te króćce, bo to wszystko raz dotknięte po takim czasie to, to niestety zaczną się kłopoty. Dobra, nie ma co tutaj za dużo gadać, tylko złożyć sprzęta na gotowo i coś go spróbujemy przepalić. No i filtr, filtr paliwa też zaraz wymienię, tak żeby to świeże paliwo przez pompę przepuścić wstępnie, bo to co tutaj jest, to nic dobrego nie wróży. Jak pójdzie w gaźniki, będą, będą kłopoty. Dobra, działamy.
To jest ta chwila, to jest ten moment. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko tutaj zagra, czy nie zagra. No wszystko, wszystko, co mogłem, to poskładałem. Układ chłodzenia również zalany, nowy filtr przepompowane, wszystko, wszystko. A, wleciał nowy e, akumulator, bo chyba tego nie pokazywałem. E, I to wszystko, słuchajcie, no to co? Patrzymy, jak to wyszło. O, pierwsza nadzieja jest i uwaga. Uwaga, uwaga. I zaczął pracować. To już jest, to już jest coś. Dobra. Niech się grzeje. Drobna korekta. I już jest bardzo, bardzo ładnie, ale naprawdę nie było źle. Motocykl pracuje. E, bardzo, myślę, cichutko. Sam silnik. E, coś z tego będzie. Jeszcze się wygrzewa. Tutaj płyn, który mi się troszeczkę ulało. I zobaczymy. Włożymy, zabudujemy filtr powietrza i zobaczymy, jak on pracuje. No i cóż, yy, Honda skończona, jak widać. Yy, po jeździe testowej jestem. Pogoda nie zachęca, ale musiałem. Musiałem kawałek się przejechać, jeszcze dopieściłem troszeczkę skład mieszanki. Zawieszenie się czyści, tak jak powinno. Yy, I to tyle, słuchajcie, no co. Motocykl kompletny.
Wymagał dopieszczenia, także nie wiem, co ci mechanicy tutaj to rozbierali siedemdziesiąt siedem razy na cholerę. Zrobić raz porządnie. Wszyscy zadowoleni, właściciel zadowolony, mechanik zadowolony, każdy zrobił swoją robotę. E, I po sprawie, tak? E, no nie wiem, nie wiem dlaczego, dlaczego tak długo ktoś się z tym motocyklem e, pieścił, znaczy pieścił, nie wiem co próbował zrobić, bo zawsze wam mówię, na zimny, na zimny, na brudnych gaźnikach nigdy nie wystroicie motocykla. Dzisiaj będzie dobrze, jutro już będzie źle i tak w koło Macieju. A teraz czyste gaźniczki. Cyk. Co tu więcej? Zalane świeżymi płynami, oleje, filtry, wszystko, wszystko co mogło. Jedynie co opon, dot, kartoflaki tragiczne, także jak najszybciej do wymiany, ale to właściciel chce sobie ogarnąć w swoim, że tak powiem, e, zakresie. I kartę pacjenta, wyobraźcie sobie, nawet już mam. Także kwestia dopięcia jeszcze tylko kwitów, nawet i smyczka się znalazła. Wszystko rozpisane, co było robione, co kiedy ma być robione. Także, także. Yy, no, nie powiem, wymagała dopieszczenia, ale po tylu latach naprawdę nie żal. Jeżeli właściciel chce z tym motocyklem zostać, no to trzeba było włożyć taki większy pakiet startowy przez tyle lat zaniedbań. Yy, no i cóż, i cieszyć się, że ma się tak fajny sprzęt. W sumie jest w oryginale. Kwestia go po prostu dopieszczenia. Ja go nawet tutaj nie myłem, nie kombinowałem. To już w gestii właściciela. Ja zająłem się sprawą, sprawami mechanicznymi. Umyłem oczywiście silnik. To tyle co z tych rzeczy. No, także Honda Shadow ponad trzydzieści lat, prawie czterdzieści już niedługo. Wiecznie żywa, nic jej nie jest. Także cóż, tylko, tylko sobie śmigać i cieszyć się z bardzo fajnego motocykla, ze starej, dobrej, japońskiej e, mechaniki. To tyle, trzymajcie się i oczywiście widzimy się przy kolejnych wyzwaniach. Na razie, cześć. Aha, byłoby za pięknie, żeby tak szybko skończyć ten odcinek. Słuchajcie, no trochę wstydu się najadłem, ponieważ przyjechał właściciel i zaczęły się małe cyrki. Ja jak tym motocyklem zacząłem jeździć, on miał takie lekkie przy ruszaniu z jedynki takie przydławienia, przykrztuszenia, ale później coraz bardziej rozjeżdżony ten motocykl i, i mu to przechodziło i już uważałem pod koniec jazdy testowej, że jest wszystko ok. No i myślałem, że to kwestia po prostu rozjeżdżenia motocykla. Przyjechał właściciel, e, Kawałek się tu przejechał i okazało się, że znowu temat wrócił, ale ja mówię, dobra, pojeździ chwilę, będzie lepiej. No i tam jakiś kawałek większy ma do domu, pojechał, ujechał kilka kilometrów i okazało się, że motocykl już całkiem słabo jeździ, zaczyna się krztusić i dziwnie pracować. Także motocykl wrócił do mnie. I cóż, ee, musiałem się z nim trochę przeprosić. Stał chyba u mnie miesiąc czasu teraz. No niestety, ale tak wyszło, bo, bo tutaj były grube też tematy. Ja w międzyczasie zdemontowałem sobie gaźniki, wszystko posprawdzałem, nic tam kompletnie nie znalazłem. I nie mogłem za bardzo wpaść na pomysł, co go boli. Pierwsza rzecz to była taka, że już było bardzo mało paliwa i chyba to takie dziwne jakby krztuszenie się na koniec to już było to, że zaciągał opary. Ale to nie wszystko, ponieważ główną i podstawową rzeczą tego krztuszenia to jest to, że ten, te silniki są bardzo, ale wieje, mam nadzieję, że mnie, mnie jakoś słychać, są bardzo wrażliwe na nieszczelności w układzie airboxa. I tu te nieszczelności okazało się były aż dwie. Pierwsza to jest taka, że jest tu taki wężyk, tutaj taki odstojnik z airboxa, który, mm, który był po prostu przerwany, mm, no i stamtąd ciągnęło lewe powietrze. Praktycznie był uwalony na, e, na długości. A druga rzecz, od temperatury od lat jest troszeczkę airbox już troszeczkę gdzieś e, no, zdeformowany. I filtr powietrza również nie dolegał idealnie i stąd też ciągnęło lewe powietrze takie mm, sprzed filtra. Uszczelnienie tych dwóch rzeczy spowodowało, że motocykl od razu zaczął jeździć normalnie. Także gaźniki były jeszcze raz sprawdzone, poziomy, wszystko, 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 nic tam nie znalazłem. Natomiast, o, może tu będzie mniej wiało. Natomiast główną przyczyną było wbrew pozorom to niegroźne takie w małych ilościach lewe powietrze, lewe powietrze sprzed filtra. No ale jak się okazuje właśnie po zlikwidowaniu tych dwóch tutaj nieszczelności mm, okazało się, że motocykl zaczął pracować zupełnie inaczej, po prostu tak jak powinien. Te, te modele są wyjątkowo wrażliwe na te lewe powietrze. Na przykład tu ściągniecie filtr powietrza, motocykl przestanie praktycznie jechać, będzie parskał, kichał. Tu musi być to wytworzone takie fajne podciśnienie i wtedy te gaźniki pracują tak, jak pracować e, powinny. No, także trzeba uważać. E, taka też nauczka dla mnie na przyszłość, że naprawdę trzeba tu wyjątkowo dokładnie e, sprawdzać, czy to wszystko jest dobrze, e, czy to wszystko jest dobrze e, spasowane. No taka nieprzyjemna sytuacja, jak i dla mnie, tak i e, dla klienta, dla Was, ale czasami takie sytuacje się zdarzają, także trzeba e, jeszcze raz podejść do tematu, przeprosić, naprawić i wydać sprawny motocykl. Tak czasami bywa, no nie wszystko się przewidzi, nie wszystko się do końca gdzieś tam da na pierwszy, w pierwszym podejściu ogarnąć. Czasami nawet wyjeżdżacie, wszystko jest ok, a, a później gdzieś coś jeszcze wyjdzie. No tak czasami bywa, szczególnie przy tak leciwych sprzętach niektóre rzeczy po jakimś czasie nawet się e, uwidocznią. Ale motocykl e, zrobiony, e, przetestowany. E, no chwilę to trwało, tak jak mówię, bo chyba dobry miesiąc tutaj stoi, już na tego nie liczę. Właścicielowi w gratisie zatankowałem pod korek w ramach przeprosin i tyle. No i co? I miejmy nadzieję, że rozstajemy się w zgodzie i, yy, no, i w zrozumieniu. No po prostu. Musiał chwilę po, postać, musiałem się z nim przeprosić, przespać z tematem kilka, kilka nocek, pomyśleć, co go tam jeszcze może boleć. No i w końcu udało się namierzyć. Także cóż, niech, niech już teraz cieszy e, oko i, i niech daje radość z jazdy, bo naprawdę e, ta Shadowka jest taka, no naprawdę taka, e, taka jakaś e, miła w odczuciu, że da się, da się ją, da się ją lubić. Może nie konkretnie, bo te wydechy były modyfikowane, mi po uszach strasznie dają, ale generalnie sa, sama charakterystyka tego silnika jest, jest naprawdę fajna. A, taka radosna, można powiedzieć, także nie dziwię się, że lubicie te motocykle, bo, bo mimo, że za, mówię, za tym stylem motocykli nie przepadam, to na niej czuję się wyjątkowo fajnie i dobrze. Także cóż, yy, oddaję sprzęt, zapominamy o tym yy, incydencie wstydliwym i oby takich jak najmniej. Widzimy się przy następnym sprzęcie.